A, ale jaki ma związek z Pimpkiem?
Pimpek ją ostatnio czytał i zaznaczył zakładką.
One.
Tajemniczy świat zwierząt, gry i zabawy z twoimi ulubionymi bohaterami. W prezencie panda lub mini zwierzolaleczka.
Müllermilch?
Quatsch!
W drodze widzieliśmy wypadek. Trzeba szybko coś zrobić. Ti, ti. A widzisz.
Tatuś wrócił! <laughs> To nie jest tatuś. O, to jednak on!
Na szczęście księżniczka ocalała i ogłosiła:
Uwolnię wszystkich od tego zaklęcia!
Attack of the fifty-foot Baby.
Giant Beast City.
No oczywiście! Jakiś przepyszny świąteczny smakołyk!
Cyrylu, nie lęń się! Wychodzimy!